Można? Gdzie pan jest? Słucham. Karola nas zrujnuje. Dlaczego? Taki ma zamiar. Co straszne. Jeśli ja utonę, utoną wszyscy. Taka prawda. Zwołaj zebranie. Maleńka. Denerwuję się. Pa. Powinniśmy zamknąć kolejny numer, a jesteśmy w lesie. Tu panuje chaos. Mów za siebie. Moja działka jest pod kontrolą. Twoja zawiodła. Moja, twoja, ty wszystko psujesz. A ty zabawiałeś się z panienką. Przestań, mamo. Statek zboczył z kursu. Płynie donikąd. Patricio, wykonywałem polecenia. Niestety nasza naczelna, shut up. Żadny shut up. Zrobiliśmy wszystko, co trzeba. Co zrobiła twoja naczelna? Nic. Musi rozwiązać swoje sprawy prywatne, bo jej wizerunek jest fatalny i źle wpływa na firmę. To katastrofa. Nie rozumiem tych oskarżeń. Niech każdy zajmie się sobą. Daruj sobie. Potrafię się bronić. Starałam się, ale tej anarchii nie da się szybko opanować. Nie chodzi o to, żebym sama rozwiązała wszystkie problemy. Elegancko odbiłaś piłeczkę, a ty marnowałeś czas, próbując oskarżyć mnie o przestępstwo. To prawda? Powinieneś opuścić zebranie. Nie pozwolę, żeby całą winę zrzucać na Gastona. Wiedziałem, że tak będzie. Żyjesz w świecie podejrzeń. Jesteś zdesperowana i zawzięta. Zamknij się. Nie jesteśmy sami. Ty zdrajco. Spójrz na moją koszulę. Co z tego? Posłuchajcie. Brakuje nam dobrych zdjęć. Nareszcie mówisz z sensem. Zgadzam się z Tobą. Dla Was zebranie się skończyło. Dołujące przeżycie. Widzisz, mam rację. Podstawą jest wizerunek. Dlatego Lola bardzo nam szkodzi. Poza tym nie używa dezodorantu. Dziś użyła. To męski zapach. Nie spała w domu. Z kim spała? Nie wiem, ale coś im nie wyszło. Jej twarz. Karola uwzięła się na lole. Maczałeś w tym palce? Czuję, że w obronie loli maczał palce Agirrę. Serio? Nie powinnam się wtrącać w konflikt rodziców? Bluetooth opanował świat, a oni nie potrafią się dogadać. Wszystko się ułoży. Na pewno, tak. Dzięki, że mnie rozumiesz. Bez ciebie bym oszalała. Gdzie się podziewałaś? Szukałam cię. Szaleję za Tobą. Słucham, nareszcie, gdzie byłaś? Chyba masz nie najlepszy humor. Jestem oszołomiona i roztrzęsiona. Nie mogę zapomnieć tego snu. Co robić? Przyznaj, że kochasz Fakunda. Do tego doszło. Nie mogę. Wyłączyła się. Ma mnie dość. Agirre, wejdź. Zaczekaj chwilę. Zamykam. Czerwiec, lipiec, sierpień. Agirre, wrzesień, październik, zatwierdź, wejdź. Liczy się czas. Tylko wam ufam. Mam dość małpoluda, który ostatnio mi towarzyszył. Wszystko gra? Przepraszam. Od dziś będzie lepiej. Ty jesteś moją prawą ręką, a ty jesteś kreatywny i wrażliwy. Wejdziesz do mojej rodziny. Dlatego was wezwałem. Wstanę powoli i odlecę jak osa. Złapcie się za ręce. Razem zrobicie ostatnią sesję fotograficzną. Ma być lubieżna, gorąca. Jak nasze najlepsze wzorce, a jednocześnie wrażliwa i romantyczna. Romantyzm nasiągnięty seksem. Patrzcie na siebie. Ja nie istnieję. Mnie tu nie ma. Niech będzie zaskakująca, nowatorska, intrygująca, kompleksowa. Pragnienie i pasja zdawały się wdzierać wszędzie. Nikt nie mógł przed nimi uciec. Tematem programu będą rozbuchane namiętności. To nie brzmi elegancko. Może szalejące namiętności? Masz własne doświadczenia? Niestety prawdziwe namiętności omijają moje podwórko. Nareszcie zaczynasz tryskać humory. Cieszę się. Za nim całkiem oklapnę. Kto opowie o namiętnościach? Najlepsza by była Olga, pani seksuolog. Sam temat jest bardzo nośny, a ona interesująca. Jeśli nie będzie mogła, wskaże kogoś innego. Zadzwonisz do niej? Darujmy sobie eufemizmy. Jeśli namiętność równa się seks, wszystko sprowadza się do łóżka. Chyba przesadziłeś do jakiego łóżka? Mam nadzieję, że kiedyś wreszcie się uśmiechniesz. Ten typ przestał dzwonić, ale teraz na pewno już nie zadzwonił. Zobaczymy. Podać Ci wodę? Zimną wodę albo gorącą kawę. W Twoim gabinecie czy w moim? Spadaj. Co Ci jest? Bo co? Musimy popracować, jak Girre nam kazał. Ach, tak. Masz kiepski dzień. Bo nie zjadłam śniadania. Wtedy jestem do niczego. Kupię sobie kanapkę. Chcesz coś? Nie, ale pójdę z Tobą. Muszę przygotować ekipę. Chodźmy. Jedziemy windą? Zejdź, Lola? Faku? Cholera, zejdź po schodach, nie pięć się i nie leń się. Koncepcja Aguirre nie jest taka zła. Miłość i seks idą w parze. Wiadomo, że seks dobrze się sprzedaje. Nie rozumiem. Nie wiem, o co chodzi Aguirre. Co się stało? Co to? Awaria. Jaka awaria? Winda stanęła, bo wyłączyli prąd. Za dwie minuty ruszymy. Wyłączyli prąd. Masz klaustrofobię? Dusisz się? W no, porządku. Rozepnij koszulę. Zostaw mnie. Oddychaj głęboko, zaraz ruszymy. A jeśli nie, to nic poważnego. Przycisk nie działa. Co robisz? Próbuję. Włącz alarm jeden przycisk spokojnie wszystko gra.